Siedzą dwa ziomeczki w barze. Jeden mówi: Słuchaj, jednej rzeczy nie rozumiem. Wystarczy mi jeden mały drink, żeby się napić. Jak to jeden? No tak, najczęściej ten siódmy. Spotykają się dwa sybiksy. Ale masz fajny zegarek. To od ukochanej cioci. Przecież ty nie masz ciotki. Wiem, ale jest tak napisane na zegarku. Kumpel pyta kumpla. I jak tam z twoją bezsennością? Byłem wczoraj u lekarza i kazał mi pić setkę przed snem. I co, wysypiasz się? No tak, tylko że wczoraj kładłem się spać 6 razy. Mamusiu, a lubisz grillowane warzywa? Tak, a dlaczego pytasz? A, bo ogródek nam właśnie płonie. Stoi dżokej koło konia i gładzi go po brzuchu. Po chwili wyjmuje coś z kieszeni i daje koniowi. Przybiega do nich inspektor i mówi: Wszystko widziałem, daje pan doping koniowi. Dyskwalifikuję pana i konia. Panie inspektorze, to czekoladki, zobaczy pan. Wyjmę jedną z kieszeni i zjem. Częstuje inspektora. Inspektor uspokoił się i zjadł czekoladkę i odszedł w swoją stronę. Po chwili dżokej mówi do konia: Tadzik, dziś będziesz na pewno pierwszy. Jedynie kto może cię dogonić, to ja albo pan inspektor. Kobieta w ciasnej spódnicy chciała wejść do autobusu, ale nie dała rady podnieść nogi. Rozpięła trochę suwak od spódnicy, ale dalej nie mogła wejść. Druga próba też zakończyła się fiaskiem. Za trzecim razem rozpięła zamek do końca, ale to też nic nie dało. Nagle czuje na tyłku obce ręce. Ktoś ją wepchnął do autobusu. Odwraca się i widzi faceta i mówi do niego:
Człowieku, co ty robisz? Nie znamy się na tyle, żebyś mnie po tyłku macał.
Tak, racja. Pani też mnie na tyle nie zna, żeby 3 razy mi rozporek publicznie rozpinać. Przychodzi gość do seksuologa i mówi: Panie doktorze, mam problem. Mam przyrodzenie jak niemowlę. Niech pan się rozbierze, zobaczymy, co można zrobić z pana problemem. Gość zdejmuje spodnie i majtki. Rzeczywiście, miał pan rację, 3 kilo i 50 centymetrów. Przychodzi 90-letni facet do lekarza. Gdzie pan był przez rok czasu? Siedziałem w więzieniu. Pan w więzieniu za co? Za gwałt, gosposia mnie oskarżyła. Naprawdę pan ją wykorzystał? No nie, ale tak mi to pochlebiło, że się przyznałem. I tylko rok za gwałt pan dostał? Nie, za fałszywe zeznania.
Facet poszedł do galerii handlowej. Idąc po korytarzu, widzi, jak przygląda mu się śliczna kobieta. Podchodzi do niej i zagaduje. Witam. Czy skądś się znamy?
Myślę, że jest pan ojcem jednego z moich dzieci.
Facet myśli i po chwili mówi. Czy ty jesteś tą striptizerką, z którą kochałem się na barze podczas mojego wieczoru kawalerskiego?
Nie, ja jestem nauczycielką pana syna.
Do drzwi puka strażak spytać się, czy coś się nie pali czasami w mieszkaniu. Otwiera mu wystrojona brzydka stara kobieta. Ma na sobie piękną niebieską suknię z dużym dekoltem. Na lewej piersi widać tatuaż kota. Staruszka mówi.
Co mam wytatuowanego na piersi? Jak zgadniesz, pójdziemy się kochać.
Strażak zniesmaczony i przerażony tą sytuacją odpowiada.
To jest hipopotam. Okej, idziemy na pięterko. Ta odpowiedź mieści się w granicach tolerancji.
Ojciec Jasiowi przekazał sekret, jak żyć bardzo długo. Kazał mu codziennie jeść 10 gram prochu strzelniczego. Jasiu po wielu latach jedzenia prochu dożył 98 lat. Po sobie zostawił 6 synów, 12 wnuków i 4-metrową dziurę w ścianie krematorium. Siedzi Jaś, Staś i Małgosia i jedzą obiad, a że wszyscy mieli 90 lat, to zaczęli rozmawiać o swojej pamięci. Staś mówi: strasznie u mnie to już kiepsko z pamięcią. Gdy wkładam klucz do zamka drzwi, to nie pamiętam, czy otwieram, czy zamykam drzwi. Małgosia mówi:
Ja to jak chcę do toalety, to nie pamiętam, czy mam zrobić kupę, czy siku.
Jasiu z uśmiechem na twarzy mówi: o, to ja widzę, że najlepszą mam pamięć z naszej trójki. Odpukać, moja pamięć jest świetna. I zapukał w stół 2 razy. Po chwili ze zdziwieniem na twarzy mówi: kto tam? Przychodzi córka do domu z nowym chłopakiem.
Tato, to jest Mariusz. On dziś będzie z nami mieszkał.
Ojciec nawet się nie odwrócił i nie przywitał. Dalej mielił mięso maszynką. Dobrze, że go przyprowadziłaś, bo już z twojego ostatniego chłopaka tylko ten kawałek mięsa został. Spotkały się dwie koleżanki, jedna mówi do drugiej.
Jak twoja kariera filmowa? Mój były reżyser mówił, że mam mu zaufać i doprowadzi mnie do Oscara. I co, udało się? No tak jakby. Chodzi teraz do czwartej klasy podstawówki.
Nigdy nie jest za późno, żeby zacząć uprawiać sport. Moja babcia ma 70 lat i zaczęła biegać. Dziś ma 73 lata i ciągle nikt nie wie, gdzie pobiegła.
Gość na bezludnej wyspie miał jedną butelkę i wysłał w niej wiadomość na kartce. Uratuj mnie proszę, jestem na bezludnej wyspie. Po 3 latach przypłynęła ta sama butelka. Facet wyjmuje kartkę i czyta.
Sorry stary, mam chłopaka.
Zebranie zarządu w firmie. Panowie, proponuję, aby już nie robić testu na zwierzętach, bo to nieetyczne. Musimy zmienić taktykę, dać ogłoszenie i na pewno pojawią się chętni. Ale dlaczego niby mamy zaprzestać testów na zwierzętach? Przecież wszyscy tak robią, nawet firmy farmaceutyczne. Szefie, ale jest drobna różnica między nimi a nami. Oni produkują leki, a my wibratory. Policja wezwana do biurowca. Przyjeżdżają na miejsce zdarzenia, na schodach siedzi roztrzęsiona sprzątaczka, pani w starszym wieku. Co się stało, proszę pani?
Zostałam zgwałcona, zaszedł mnie od tyłu, słyszałam kroki, widziałam go kątem oka, jak mnie zachodził.
To dlaczego pani nie uciekła?
Gdzie? Na umyte?
Spotkały się dwie koleżanki, jedna mówi do drugiej.
Mój syn powiedział dziś do mnie pierwsze słowa. Jakie? Gdzie ty do cholery byłaś 15 lat?
Spotyka się dwóch kumpli na ulicy, jeden z nich mówi. Ty, stary, byłeś już w trójkącie? Nie byłem. A chciałbyś? No pewnie, stary. To biegnij szybko do domu. Rozmowa dwóch kumpli w barze. Stary, co ty wczoraj tu do baru przyciągnąłeś? Nie dało się na to patrzeć. Zawsze takie laski przyprowadzałeś. Co cię zmusiło do tego? Piąta rocznica ślubu. Przychodzi facet do marketu budowlanego i mówi do faceta siedzącego za biurkiem. Witam pana, interesują mnie gwoździe. Facet podnosi głowę i mówi. To zajebiste pan ma zainteresowania.
Idzie zdołowany gość przez las i widzi żabkę, jak skacze drogą. Nagle żabka do niego zagaduje.
Słuchaj, co ty taki przygnębiony jesteś?
O kurde, gadająca żaba. Wiesz, żabko, mam beznadziejne życie. Żona mnie zdradza, mam stary, sypiący się dom, stary samochód i nie mam kasy.
To ja to zmienię. Idź teraz do domu i zobacz, co na ciebie czeka.
Facet poszedł i widzi wielki, piękny dom, 4 samochody. Żona super laska stoi, czeka na niego i kasy pełno leży w walizce. Wrócił się do żabki, aby jej podziękować. Dziękuję ci, żabko, za to wszystko. Co mogę dla ciebie zrobić?
Wiesz, jest taka sprawa. Nigdy się nie kochałam z facetem.
Ale ty jesteś żabą.
Mam jeszcze trochę magii, aby się zamienić w dwunastoletnią dziewczynkę. Nie przeszkadza ci to?
Nie, wcale. I tak to było, proszę wysokiego sądu, a nie jak ta smarkula gada. Do drzwi puka strażak, spytać się, czy coś się nie pali czasami w mieszkaniu. Otwiera mu wystrojona brzydka stara kobieta. Ma na sobie piękną niebieską suknię z dużym dekoltem. Na lewej piersi widać tatuaż kota. Staruszka mówi: Co mam wytatuowanego na piersi? Jak zgadniesz, pójdziemy się kochać. Strażak zniesmaczony i przerażony tą sytuacją odpowiada: To jest hipopotam. Okej, idziemy na pięterko. Ta odpowiedź mieści się w granicach tolerancji. Ojciec Jasiowi przekazał sekret, jak żyć bardzo długo. Kazał mu codziennie jeść 10 gram prochu strzelniczego. Jasiu po wielu latach jedzenia prochu dożył 98 lat. Po sobie zostawił 6 synów, 12 wnuków i 4-metrową dziurę w ścianie krematorium. Siedzi Jaś, Staś i Małgosia i jedzą obiad, a że wszyscy mieli 90 lat, to zaczęli rozmawiać o swojej pamięci. Staś mówi: Strasznie u mnie to już kiepsko z pamięcią. Gdy wkładam klucz do zamka drzwi, to nie pamiętam, czy otwieram, czy zamykam drzwi. Małgosia mówi: Ja to jak chcę do toalety, to nie pamiętam, czy mam zrobić kupę, czy siku. Jasiu z uśmiechem na twarzy mówi: O, to ja widzę, że najlepszą mam pamięć z naszej trójki. Odpukać, moja pamięć jest świetna. I zapukał w stół 2 razy. Po chwili ze zdziwieniem na twarzy mówi: Kto tam?